Siemano wam wszystkim, tutaj Poplaw w kolejnym materiale i w tym materiale, którego dzisiaj miało nie być, znaczy nie planowałem o tak, ale jest, ponieważ w internecie zobaczyłem, że dzisiaj na jedynce o 20:40 będzie mecz Polska-Szwajcaria, więc oglądamy, kibicujemy, dopingujemy, bo na pewno coś z tego będzie, bo po ostatnim zwycięskim meczu polska reprezentacja moim zdaniem dostała takich skrzydeł, że uskrzydlić ich bardziej może tylko <clears throat> biały orzeł na ich piersiach. Także wierzmy w Polaków. Piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli zobaczyć wynik <clears throat> i jak obstawiacie polską drużynę, kto strzeli gola. Oczywiście na bramce wiadomo, kogo zobaczymy, ale kibicujcie, lajkujcie, subskrybujcie i to by było na tyle. A w kolejnym materiale <clears throat> porozmawiamy sobie na taki troszeczkę, znaczy no nawet nie troszeczkę, nawet bardzo troszeczkę dziecinny temat. Mianowicie omówimy sobie jednego z bohaterów, których ja czasem do tej pory oglądam, ale to się dowiecie, kto to jest w kolejnym materiale. Także pamiętajcie, kibicujemy, no i <clears throat> Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało. Już wiecie, co jest dalej, więc śpiewajcie to przy rozpoczęciu meczu dzisiaj o 20:40 na jedynce. Serdecznie zapraszam, Poplaw.